Cześć, jesteśmy właśnie w zakątku Kwadrat. Zakończyliśmy kajakowe ekopatrole, na których nazbieraliśmy w tym roku cztery i pół ton śmieci. E, ale to nie koniec. E, zauważyliśmy, że trzeba też edukować, nie tylko sprzątać, dlatego tu się znajdujemy z akcją Jestem żeglarzem, a nie śmieciarzem, a ty. Weźmiemy teraz te plakaty, e, powiesimy e, w zakątkach wodnych i mamy nadzieję, że co po niektórzy wezmą to do serca. E, Ta tablica jest szczególna. Rok temu, jak przyjechaliśmy na Grilla e, po kajakowym ekopatrolu, nazbieraliśmy tutaj dziesięć worków śmieci, które po prostu widać na tej tablicy. One nie wzięły się znikąd, a e, mają tutaj dostęp tylko e, żeglarze, wędkarze, wodnicy i dobrze by było, żeby sprzątali po sobie. Przy kajakowych ekopatrolach w tym roku, a także przy rozwieszaniu naszej kampanii e, pomaga nam dzielna Społeczna Straż Rybacka, a także Polski Związek e, Wędkarski, za co bardzo mocno dziękujemy.